Hej, hej, witam was wszystkich, słuchajcie, z mojego garażu. Tak, kilka słówek chciałem do was dzisiaj powiedzieć. Słuchajcie, no mamy cały czas zimę i powiem wam, że no dzieje się prawie nic w tej chwili. Tak to wygląda teraz u mnie, zobaczcie. Wszystko sobie wisi. O, ściana narzędziowa sobie odpoczywa. Na razie tutaj specjalnie nic nie kombinowałem, tak jak miałem, tak jest. Widzicie, trochę kluczy, trochę szpergałów. Szafki sobie stoją, jak widzicie. No bo jest zimno i w tej chwili nie bardzo jest, że tak powiem, jak działać. Nie wiem, czy będę coś jeszcze zmieniał. Powiem wam, że może plan jest taki, że po prostu wyprowadzę sobie tą część biurową i będę tutaj sobie wjeżdżał autem. No ale na tym się jeszcze zastanowię. Jeżeli nic nie wykombinuję jakiegoś nowego warsztatu, no to po prostu tą część biurową zlikwiduję i będę sobie tu wjeżdżał furą, a te szafy może coś wymyślę innego na nie, tak żeby po prostu sobie móc to jakoś inaczej ogarniać, ale to nie wiem, czy to zrobię, zobaczę jeszcze. O, także tak jak widzicie, tutaj u mnie się w tej chwili nic tam wiele nie zmieniło. O, wszystko sobie śpi snem zimowym. O, były takie plany, zobaczcie, żeby tutaj jakieś tam gniazdki elektryczne sobie zmontować. No to wszystko zrobię chyba na wiosnę, jakoś tam będę dłubał, przerabiał tam na dole, widzicie, o, czeka przewód do podłączenia. To plan jest taki, żeby tutaj na tym biurku sobie po prostu te gniazdo jakoś tam zainstalować, żeby było też pod ręką jakoś tam ten prąd do dłubania. Mam tutaj z tej strony, jak widzicie, całą taką sieć Sieć gniazd zrobioną i tam mam taką jedną puszkę elektryczną, która tam sobie jest zasilana o tam z tej takiej rozdzielni mniejszej. Widzicie, to mam taki większe zabezpieczenie 25 amperowe. I mam na dwa obwody to zrobione. Jeden obwód to tam jest ta strona tutaj z oświetleniem, z lampami sufitowymi, a druga strona tam mam puszczony sobie przewód i to jest podłączone tutaj do tej puszki większej. No i tutaj też jest taki plan, żeby zrobić po prostu sobie sygnalizację fazy i tak dalej. Także tutaj ja mam tak troszkę nakaszenione, bo mam to przewody puszczone luzem, ale też chcę zrobić tutaj w listwie to wszystko, żeby to było tak z sensem. O, tu widzicie coś tam niedomalowane. Na razie tutaj nic nie grzebałem, po prostu jest chłodno i tyle. Klimat sobie lata, widzicie? O, w tej chwili zdążyło sobie to nagrzeć do 7 stopni, także ma co robić, bo garaż był nieogrzewany przez długi czas, także jest wszystko zimno. No tam troszkę bałaganu mam, jak widzicie, tutaj butle do klimatyzacji i madełko w kolorze jakże czerwonym zrobiło się. Tam jakaś kuwetka, też będę tam malował pewnie w niedługim czasie w domu. Te kuwety chcę tutaj też sobie zmienić, słuchajcie, na kolor czerwony, żeby to było tak wszystko ładnie, było kompatybilne, jeżeli chodzi o kolory. No to pewnie gdzieś tam na przedwiośniu sobie zrobię i będę coś tam kombinował. Tutaj trochę zrobiłem porządku. O, tak widzicie, o, tam te też są niedomalowane trochę te profile pionowe. No wszędzie coś tam niedomalowane, to wszystko wymaga, kurczę, pracy i czasu, żeby tam to wszystko ogarnąć, żeby było ok. No, zegary do klimatyzacji czekają sobie na sezon, tak widzicie. Olejek sobie czeka na wiosnę do wymianki, to tam powolutku, powolutku zbliża się termin i ja będę o ten Total Quartz 5W40 wylał do mojego silniczka w Oplu.
No i tak to wygląda, widzicie, w tej chwili. O. A żal, że to, kurczę, nie jest wykorzystywane, bo to ja mam dosyć tą narzędziownię, <clears throat> wydaje mi się, dobrze rozplanowaną i naprawdę dużo ciekawych rzeczy można zrobić. Stoją sobie podnośniczki, czekają, o widzicie, na samochodziki. Także jak <clears throat> temperaturki pewnie gdzieś tam w marcu zaczną trochę być lepsze, no to pewnie garaż będzie bardziej wykorzystywany. O, jest czapojka, widzicie, rzucona. Też będę musiał, kurczę, on do prania zabrać. O, czapojka do prania. Tam czapojki sobie też leżą, czekają. Przewód ja mam tak zrobiony, że sobie po prostu przykręciłem. O, zobaczcie, takie haki na ubrania. Gdzieś tam odkręciłem z jakiejś tam starej chyba szafy. No i to się, kurczę, fajnie sprawdza, o, widzicie? Ja tu z boku już też pokazywałem, mam pojemniki i wszystkie pierdoletki takie tam o, trzymam tutaj. To coś, to tutaj coś tam może sobie zmienię też, żeby to było bardziej rozbudowane. Tam, tutaj w ten róg to sobie pewnie pójdzie. O, to co widzicie. Ta stacja ładowania do Makity i to pewnie pójdzie tam, tak mi się wydaje. Żeby to na biurku tutaj sobie nie leżało. O, termometry sobie leżą do klimatyzacji, czekają też na swój czas. Wkrętareczki, o tutaj mam jedną taką większą wkrętarę Makity 18V i to jest taka po byku już muszę wam powiedzieć. Makita, ta Sparki, no to jest tam to takiego do drewna wkręcić coś to, tak jak tutaj w płytę OSB, no to ona się <clears throat> sprawdza. Natomiast jeżeli chodzi o takie naprawy samochodowe, to tam raczej ze Sparkiem to tam nie powalczycie. Tak to wygląda. Z boku mam coś takiego, zobaczę, małe jeszcze imadełko precyzyjne, tak żeby coś tam sobie wkręcić, ewentualnie przedłubać i tak dalej. To, co planuję, to może jeszcze tutaj wstawię jakąś sobie szlifierkę. Ona będzie sobie gdzieś tam tutaj pewnie w rogu zamontowana, bo miejsce jest.
Jeszcze nie wiem, czy szlifierka pójdzie sobie tutaj, czy gdzieś, czy tutaj jeszcze się nad tym muszę wam powiedzieć, zastanowić. Muszę wam powiedzieć, że ogólnie taki zestaw tych szafek to jest kurde rewelacja, bo jak się tam coś dłubie, to no to kurczę, to jest naprawdę wygoda, bo wszystko jest pod ręką, to się nie wala i tak dalej. Taki zestaw, kurczę, to naprawdę jest sprawa superowa. Także tak to u mnie, słuchajcie, wygląda. No, jak widzicie, w garażu się nie zmieniło tam za wiele, wszystko jest tak jak było. O, wiszą sobie, leżą sobie rurki do klimatyzacji. Ciekawe, jak z tymi cenami będzie, muszę wam powiedzieć, na razie nie chcę myśleć, ale wszystko drożeje i to kurde, bo nie wiem, będzie pewnie jakiś kosmos, mi się wydaje, od nowego roku, jak to trzeba będzie coś tam robić, to no to pewnie będą już niemałe kwoty za te wszystkie akcesoria instalacyjne. Zobaczymy, jak to będzie. No i też wam pokazywałem, ja to mam kącik biurowy tutaj, on to też będę musiał z tym troszeczkę na sezon zrobić porządku, bo no to mam taką bałagarnię, <clears throat> bo muszę powiedzieć, że o, tutaj też coś robiłem, jeszcze nie skończyłem. To będzie z czasem też trzeba będzie, rozebrałem, widzicie, już czajniczek i go też nie złożyłem. No i to tyle. I tutaj to taka rupieciarnia jest, chemia. Nic tutaj jeszcze nie zmieniałem. I wiele nowych rzeczy, widzicie, jeszcze nie doszło. O, tak to wygląda, widzicie. No i jest kuchnia mikrofalowa, żeby sobie ewentualnie wiosną czy latem coś tam pogrzać i sobie przekąsić. No i tutaj mam takie tam pierdółki, o, leży sobie jeszcze amortyzator, widzicie, cała kolumna z Opelka. O, tutaj mamy poduchę, to też będę montował gdzieś tam na wiosnę, coś tam robił, także też będą filmiki z tego. Także tak to wygląda, widzicie. O.
No i tutaj w tym miejscu będę pewnie będzie sobie stał silniczek i będziemy go tam rozbierać sobie, będę sobie kręcił filmy i wam pokazywał mniej więcej, jak to wygląda, jeżeli chodzi o remont silnika i wszystkie jego komponenty. Także tyle, co słychać u mnie w garażowni. Słuchajcie, jak widzicie, jest zima, także ciągnie wilka do lasu, żeby tam coś sobie chociaż popatrzeć na to i pooglądać. Nie za wiele można zrobić, bo wiadomo, wszystko pływa dzisiaj i tak dalej, także to tyle, co chciałem wam ewentualnie tam pokazać z mojej garażowni teraz w tym okresie. Także słuchajcie, pamiętajcie, żeby tam dać tą łapuchę do góry, zrobić subskrypcję kanału, zrobić udostępnienie, żeby to sobie gdzieś tam na kanałach chodziło i latało, żeby tam ludziska to oglądali. Także trzymajcie się, do następnego razu. Hej!